Cześć! Niedawno wyszła nowa wersja L T S Ubuntu pod nazwą Jelly... Yy, nie, pod nazwą Jammy Jellyfish. E, tak, Ubuntu jest to oznaczone numerem dwadzieścia dwa kropka zero cztery i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co pojawiło się w tej nowej wersji, jak również porównam ją do starej. Zaczniemy od instalacji. E, dobrze, przy-, przeznaczymy sobie cztery giga ramu i dwa wątki. Zostawimy dysk tak jak jest i ukończ. Tak, em, mm, zainstalujemy Ubuntu i, y, tak naprawdę proces instalacji, y, nie zmienił się praktycznie wcale, ale aby ta prezentacja, można powiedzieć, była pełna, no to, y, muszę tutaj to przedstawić. I tak jak mogliście widzieć przed chwilą, na tym króciutkim ekranie ładowania pojawiło się nowe logo Ubuntu. Tak, bo Ubuntu wraz z tą wersją zmieniło swoje logo. E, <laughs> szczemiłe dzwoneczki witają nas swoim dźwiękiem, a my instalujemy Ubuntu. Tak tutaj standardowo. Tak, instalacja normalna. Pobieramy aktualizację podczas instalacji. A, wyczyszczenie dysku. No tutaj standardowo, to tak jak w poprzednich wersjach Ubuntu. Tak, oczywiście ustawiamy bardzo silne hasło, żeby nikt nam się na pewno nie włamał do komputera. Ok, i instalujemy. Warto też, y, rozjaśnić dla niektórych, y, co to znaczy, że wersja Ubuntu jest L T S. L T S polega na tym, rozwijając skrót Long Term Support, czyli po prostu wsparcie długoterminowe. Ta wersja będzie otrzymywała, mm, aktualizację przez, y, pewien okres czasu i chyba w tym przypadku to będzie do, e, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mm, to jakoś tak jest, nie? trzy cztery lata wsparcia dla tej wersji. E, a co dwa lata w ogóle zostaje wypuszczana nowa wersja L T S-a. Tak, czyli jeżeli, e, skończy się wsparcie dla tego Ubuntu, to po dwóch latach wyjdzie nowa wersja, e, z długoterminowym wsparciem i wtedy będzie można sobie pobrać ją na nowo. No dobrze, tak więc, y, Ubuntu Dżemowa Meduza już mi się pobrało y, i jak widzicie na ekranie mam dwie maszyny wirtualne. Po lewej stronie mam Ubuntu dwadzieścia zero cztery L T S ogniskowa fosa, a po prawej stronie mam Ubuntu dwadzieścia dwa zero cztery L T S Dżemowa Meduza. Na pierwszy rzut oka e, zauważamy to, że starsze Ubuntu miało <laughs> więcej fioletu na początku, na ekranie, gdzie musieliśmy wpisać, wybrać użytkownika i wpisać hasło, ale też możemy się przyjrzeć troszeczkę dłużej logu Ubuntu. Tak, widzimy w starszej wersji, jak ono wyglądało i teraz jak wygląda w tej nowej. Tak, jeżeli nie widzicie różnicy, to już Wam pomogę. Logo Ubuntu po lewej swej stronie ma taki pierścień podzielony w trzech różnych miejscach i środek każdego z tych trzech miejsc, w środku każdego z tych trzech miejsc jest umieszczona taka kuleczka, a w Ubuntu, w logo Ubuntu po prawej stronie ta każda z tych trzech kuleczek właśnie dzieli to, ten pierścień na trzy części. I nie wiem jak wy, ale to nowe logo Ubuntu strasznie przypomina mi logo Komputer Świat. Nie, nie wiem jak wy, ale ja odczuwam takie uczucie, szczególnie ten pomarańczowy prostokącik po prawej stronie. Dobrze, zalogujemy się używając bardzo silnego hasła. Tak, i po lewej stronie wita nas pulpit Ubuntu dwudziestki, a po prawej dwudziestki dwójki. I teraz zwracając uwagę na pulpit, no to oczywiście pierwsza rzecz, która się rzuci na oczy, to zmieniona tapeta. Tak, po lewej stronie mamy fosę, po prawej mamy meduzę, ale również układ ikon i to, gdzie znajduje się kosz. Tak, ponieważ widzimy w starszym Ubuntu um, ikony były układane od lewego górnego rogu do prawego dolnego i kosz znajdował się jako ikona na pulpicie. Natomiast w nowym Ubuntu kosz przeniósł się na pasek zadań, a ikony podstawowo są rozmieszczane od prawego dolnego rogu do lewego górnego. Dziwna zmiana w tym nowym Ubuntu, ale nie obawiajcie się, ponieważ można to zmienić w ustawieniach, tylko to była... O tutaj, jesteśmy w wyglądzie, Desktop Icons i mamy Position of New Icons, nie? Czyli pozycja nowych ikon i podstawowo jest to zaznaczone, żeby było to od prawego dolnego rogu, ale możemy to sobie zmienić według naszego uznania. Tak, no i tutaj jak już zawitaliśmy do ustawień, oj, <laughs> jak już zawitaliśmy do ustawień, to sobie je porównamy. No i teraz tak, no tutaj sieć standardowo, Bluetooth też tak samo. Tutaj w nowym Ubuntu możemy zauważyć tylko, że jest troszeczkę więcej tapet.
I teraz wygląd. W starym Ubuntu mieliśmy mm, trzy motywy, tak? Jasny, standardowy i ciemny. Tak, bo to tym Ubuntu po lewej stronie się już trochę bawiłem i ono pierwotnie właśnie miało ten styl, a ja sobie je zmieniłem na ciemny. Tak, i tutaj też sobie zmienimy na ciemny. E, widzicie, jak to się prezentuje. Cześć, przepraszam, że przerywam nadawanie audycji, to znowu ja. E, chciałbym tylko tutaj dodać jedną ważną informację, bo zauważyłem, że to pominąłem, że pod stylami, jak tym, no wiecie, jasny, ciemny, znajdują się kropeczki. Mówimy tutaj o nowym Ubuntu. Kolorowe kropeczki i mówią nam one o tym, jaki kolor będzie miał ten kolorowy aspekt naszego systemu operacyjnego, tak? Bo jeżeli wybierzemy sobie jakiś styl, jasny albo ciemny, to mamy, można powiedzieć, taki styl systemu ciemno-pomarańczowy albo jasno-pomarańczowy, w zależności od wybranego stylu. W nowej wersji Ubuntu dostaliśmy możliwość zmiany tego. Tak, podstawowo jest to kolor pomarańczowy, ale możemy sobie wybrać inny kolor, taki jaki nam się będzie najbardziej podobał. Wracamy do odcinka. No i też te opcje tego Ubuntu starszego dwadzieścia zero cztery są biedniejsze. Tak, mamy tutaj tylko automatyczne ukrywanie doku, zmianę rozmiaru ikon, wyświetlanie na i położenie na po ekranie. Natomiast gdy w nowszej wersji Ubuntu mamy więcej opcji, dochodzi nam opcja właśnie ikon na pulpicie, jak również możemy konfigurować zachowanie doku, tak, czyli tego naszego paska zadań. Tak, możemy na przykład ukryć pokazywanie kosza, jakby ktoś chciał, jakby kogoś zdenerwowało. No i tutaj pokazywać volumes and devices. Devices to jest urządzenie, a volume chyba wolumin? Nie, nie wiem, ręki sobie uciąć nie dam. Przechodząc dalej, mamy powiadomienia, tu się nic nie zmieniło, mamy wyszukiwanie i w nowym Ubuntu doszła nam zakładka wielozadaniowość, czego w starym Ubuntu nie doświadczymy. I ta zakładka charakteryzuje się tym, że możemy tutaj wybierać, jak ma się zachowywać nasz pulpit. Tak? To jest taka konfiguracja bardziej Gnoma, bo warto też wspomnieć o tym, że nowe Ubuntu dostało na pokładzie zaktualizowanego Gnoma. Na koń- jak dojdziemy do końca ustawień, to powiem Wam dokładnie jaką wersję, ponieważ nazewnictwo wersji Gnoma, pewnie ci, co wiedzą, to potwierdzą, że jest szalone. Raz mają nazwy wersji trzy kropka ileś, aby później następną wersję wydać czterdzieści. Tak, mamy tutaj ustawienia programów.
W obydwu systemach tak samo. Ustawienia prywatności, tutaj też tak samo w obydwu przypadkach. Konta online, tutaj mamy takie samo, tutaj należy rozwinąć. O, mamy wszystko takie samo. Udostępnianie też. Dźwięk też tutaj się zbytnio nie zmienił. W zasilaniu, jeżeli korzystacie z Ubuntu na laptopie, to doszły nam tryby zasilania. Możemy teraz wybrać sobie, czy wolimy, aby nasze zasilanie było takie bardziej zrównoważone, czy zmniejszone, właśnie wybierając oszczędzanie energii. I tutaj no, dwie standardowe opcje, które już są w starszym Ubuntu, tak, czyli wygaszanie ekranu i automatyczne usypianie. Tak, tutaj w ekranach nic się nie zmieniło. Z myszą tak samo, z klawiaturą e, też, tylko że o, aby dojść do skrótów, musimy otworzyć menu tutaj na dole. Mm, <laughs> no, drukarek nie mam, to wam niestety nie pokażę, jak to wygląda. Tutaj jest też tak samo. No i z grubsza mamy to samo. Ułatwienia dostępu. Użytkownicy, wszystko jest tak samo. Z domyślnych programów odpadł nam Rhymebox i teraz muzyka będzie otwierana za pomocą filmu. A kalendarzem w starym Ubuntu był edytor tekstu, gdy w nowym jest po prostu kalendarz. A i nie możemy tego zmienić. No dobra, ciekawe. No i przedostatnia kategoria data i czas. I teraz na końcu informacje, czyli to, co nas interesuje najbardziej. Jak widzimy, w obydwu przypadkach mamy po cztery gigabajty ramu i tutaj musicie mi uwierzyć, że w obydwu przypadkach dałem tyle samo ramu i stare Ubuntu pokazuje trzy przecinek osiem gigabajta. Tak, pamiętam. W zeszłym odcinku popełniłem błąd, ale się poprawiłem. <laughs> Już teraz wiem, jak to się powinno czytać. Po lewej stronie mamy trzy przecinek osiem gigabajta, a po prawej stronie mamy cztery gigabajty. Tak, procesor jest <laughs> A M D EPYC, nie mam A M D EPYC. No tak to pokazuje maszyna wirtualna. No i widzimy po lewej stronie Ubuntu dwadzieścia zero cztery, po prawej stronie Ubuntu dwadzieścia dwa. I warto wspomnieć o tym, że właśnie Ubuntu dwadzieścia dwa jest wydany tylko i wyłącznie w opcji sześćdziesięcioczterobitowej, tak? Czyli jeżeli chcielibyście uruchomić nowe Ubuntu na swoim starszym laptopie, musicie się upewnić, że ma on, że obsługuje, może on obsługiwać sześćdziesięcioczterobitowe systemy operacyjne. No i teraz, tak jak Wam mówiłem, wersja GNOME. Po lewej stronie mamy trzy kropka trzydzieści sześć kropka osiem, a po prawej stronie mamy czterdzieści dwa.
trzydzieści dziewięć opcji w górę. <laughs> No, <laughs> więc tak jak wam mówiłem, to nazewnictwo wersji Gnoma jest rzeczywiście szalone. Jak również mamy zmieniony system okien. W starym Ubuntu dwadzieścia zero cztery L T S mamy system okien X jedenaście, natomiast w nowym Ubuntu dwadzieścia dwa mamy system okien Wayland. Mm. No dobrze. I z takich rzeczy, z takich głównych rzeczy, które widać na pierwszy rzut oka, myślę, że to by było na tyle. Teraz też e, taka, takie dwie e, ciekawostki, które tam gdzieś wyczytałem e, z e, release notesów Ubuntu nowego, e, że został zaktualizowany Firefox, LibreOffice i Thunderbird, a, oraz jest to pierwsza wersja Ubuntu L T S, która jest, y, która będzie działać na Raspberry Pi. Warte odnotowania. Y, no i oczywiście nowe logo. Y, I teraz czy aktualizować? W mojej opinii aktualizowałbym. Tak? Szczególnie możecie sobie zobaczyć tutaj, jak y, zachowuje się GNOME w obydwu tych systemach. I powiem wam, że osobiście korzystam z Fedory. Z Fedory, y, która ma, y, już Państwu mówię, o y, Gnoma czterdzieści jeden i pół. Więc ten nowy GNOME naprawdę jest wygodny w korzystaniu. No, wyda-, wydaje się, znaczy tak, nie wydaje się. Większość ludzi nie lubi Gnoma, ale o dziwo mi jakoś przy-, się przypodobał. I teraz porównując tutaj stare Ubuntu do nowego Ubuntu, na pewno pod kwest-, jeżeli chodzi o kwestię Gnoma, jestem w stanie polecić aktualizację starszej wersji do nowej wersji, bo rzeczywiście jest różnica. Tak na przykład tutaj, jak widzicie po wciśnięciu wyświetl programy, nie mamy tutaj widocznych naszych workspaces, przestrzeni roboczych, natomiast po prawej stronie w nowym Ubuntu już są wyświetlone. Tak samo, gdy wciśniemy klawisz Windows, Windows albo Super. Po lewej stronie pokazuje nam się taka lista właśnie z, work, z workspace'ami. No mi się to, ten design osobiście nie podoba, a po prawej stronie mamy takie dwa duże kafelki. Tak? No i to tak, do tego właśnie przywykłem w Fedorze. E, tak to u mnie wygląda. Okej, no i myślę, że na tym zakończymy dzisiejszą prezentację starego Ubuntu i nowego Ubuntu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji i komentarza. I do zobaczenia następnym razem.